Chciałbym powiedzieć parę słów na temat tego, jak wiernymi i posłusznymi sługami naszego Pana jesteśmy. Tak wielu z nas zastanawia się nad tym, jaką nagrodą Bóg nas obdarzy za to, co czynimy dla Boga na ziemi, jak bardzo zasługujemy, zapracowujemy na boskie uznanie, na wynagrodzenie. Dlatego wielu, well, prawda jest taka, że tak wielu jak jest ludzi na świecie, tak wielu z nas ma różny poziom inteligencji, różny poziom możliwości do wykonywania czegokolwiek, pracy czy czegokolwiek. Bóg daje nam prezent, jako prezent różnego rodzaju dary, które możemy wykorzystywać, różnego rodzaju talenty. Możemy być dobrzy w tym, co robimy w pracy, czy możemy w śpiewaniu, czy może w pisaniu wierszy, czy tysiąc rzeczy może być różnych, w czym możemy wykazać się i przynieść chwałę Bogu, ale jeśli my jesteśmy szczerze nawróceni, to nasz główny fokus, nasza główna koncentracja powinna być właśnie nad tym, że cokolwiek robimy, robimy to dla chwały Bożej. Nie powinniśmy myśleć nad tym, a jak Bóg nas za to wynagrodzi, ponieważ bez znaczenia, jak wielką nagrodę otrzymamy od Boga za nasze uczynki, którymi chcemy przynieść chwałę Bogu, to i tak wszystkie te nasze uczynki, cała ta nasza nagroda, pomimo że będzie nam dana, i tak my złożymy ją w ofierze dla naszego Pana Jezusa Chrystusa, ponieważ to tylko dla Niego, tylko Jemu One są dla Niego, one należą, do Niego one należą, ponieważ pomyślcie, to nie my przyszliśmy do wiary w Boga. To Bóg dał nam tą wiarę. Bóg nas wybrał do wiary. Bóg nam dał wiarę. Bóg nas utrzymał w tej wierze przez całe nasze życie, utrzymuje. Bóg doprowadza nas do uświęcenia i daje, i przeniesie nas do chwały, do chwały w niebie wraz z Bogiem. I to wszystko jest dzięki Bogu. Bóg to robi w naszym życiu. My nie mamy w tym kompletnie żadnego udziału. My nie jesteśmy w żaden sposób w stanie zadowolić Boga tym, co my robimy, jak chodzi o dodanie do naszego zbawienia. My możemy jedynie jako owoc naszej wiary przynieść chwałę Bogu tym, co robimy. I tak jak powiedziałem, nie chodzi tutaj o to, jaką wielką nagrodę za to dostaniemy, ponieważ to nie jest i tak nasza nagroda. My ją złożymy Chrystusowi. Jest coś bardziej, bardziej ważnego, nad czym powinniśmy się zastanowić. Teraz czytałem ostatnio dzisiaj taki fragment, taką przypowieść Jezusa, którą opowiedział w Ewangelii Mateusza. W 25 rozdziale to jest przypowieść o talentach. To jest przypowieść o tym, jak pewien majętny człowiek wyjechał w jakąś podróż i przed wyjazdem zawołał trzech swoich sług i obdarzył ich talentami, aby je mogli pomnożyć. I jednemu z nich dał 5 talentów, drugiemu dał 2, a trzeciemu dał 1. I teraz ci słudzy tego pana zainwestowali jakoś te pieniądze. Dwóch z nich zainwestowało te pieniądze i podwoiło. A ten trzeci ze strachu przed Panem, czy przez strachu przed straceniem tych pieniędzy, czy ze swojego lenistwa, po prostu zakopał te talent, te pieniądze i w chwili, kiedy powrócił ten gospodarz i usiadł ze swoimi sługami, aby ich rozliczyć, Ten trzeci przyniósł ten jeden talent, wykopał go, przyniósł i oddał Panu i powiedział: Panie, a dałeś mi ten talent, ja po prostu bałem się, że go stracę, nie chciałem i oddaję Ci go i proszę, to jest ten talent. I ten gospodarz bardzo się z tym zdenerwował i go powiedział mu, co o nim myśli, i go wydalił ze swojego majątku. Ale to jest bardzo dobra przypowieść, którą można porównać do naszego życia chrześcijańskiego. Jest wielu z tych, którzy mówią, że są chrześcijanami, a tak naprawdę nimi nie są. Oszukują sami siebie lub oszukują innych, próbują się w jakiś sposób wykazać swoim chrześcijańskim życiem, niemniej jednak ich serce nie jest wierne Bogu i nie dbają o to, aby przynieść Bogu chwałę. I to jest właśnie przykład tego trzeciego sługi, jest przykładem tych ludzi właśnie, którzy są fałszywi w swojej wierze, którzy nie są szczerzy. I to są ludzie ci, których Bóg odrzuci i wydali na zatracenie. Ale tych dwóch, którzy pomnożyli te talenty, to są ci, których można porównać do prawdziwie nawróconych chrześcijan, do prawdziwie nowonarodzonych. I ta różnorodność pomiędzy jednym 5 talentów, a pomiędzy drugim z 2 talentami, to jest przykład na to, że nie każdy z nas jest jednakowy. Jedni z nas są w stanie bardziej pokazać, może są w stanie bardziej być wydajni od innych. Niemniej jednak robią to w pełni, starając się w pełni przynieść chwałę Bogu, ponieważ chwała Bogu jest przyniesiona wtedy, kiedy robimy wszystko na całość naszych możliwości.
I teraz to wynagrodzenie, które Bóg da nam, wierzącym ludziom, kiedy przejdziemy do chwały, kiedy będziemy w Królestwie Bożym, Bóg nas rozliczy z tego, jak bardzo przynieśliśmy Mu chwałę. Niemniej jednak, tak jak już powiedziałem, ta nagroda nie jest nasza. Tą nagrodę złożymy w ofierze dla Jezusa Chrystusa, ponieważ do Niego ta nagroda należy. My powinniśmy się skoncentrować na czymś zupełnie innym. Może przeczytam teraz fragment tej przypowieści i tylko ten fragment, gdzie mowa jest o tych dwóch, którzy pomnożyli te talenty. Więc w 25 rozdziale Ewangelii Mateusza, 20 werset mówi tak. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał 5 talentów. Przyniósł drugie 5 i powiedział: Panie, przekazałeś mi 5 talentów, oto zyskałem drugie 5. Odpowiedział mu jego pan: Znakomicie, sługo dobry i wierny. W małych rzeczach byłeś wierny, nad wieloma cię ustanowię. Wejdź do radości swego Pana. Potem przyszedł ten, który otrzymał 2 talenty i powiedział: Panie, przekazałeś mi 2 talenty, oto zyskałem drugie 2. Odpowiedział mu jego pan: Znakomicie, sługo dobry i wierny. W małych rzeczach byłeś wierny, nad wieloma ciebie ustanowię. Wejdź do radości swego Pana. To, że ci ludzie pomnożyli te talenty, podwoili je, świadczy to o tym, że starali się przynieść chwałę Bogu na 100% ich możliwości. I tak jak powiedziałem, to nie jest ich zasługą, to jest zasługą Boga, Jezusa, który dał im tą możliwość, który dał im wiarę i przyprowadził ich do zbawienia. Niemniej jednak, na co chciałem zwrócić uwagę, Pomimo tego, że każdy z nich został inaczej wynagrodzony, na różnym poziomie, każdy z nich został wynagrodzony, jeden dostał 10 w nagrodę, drugi dostał 4, to nie jest takie ważne, ponieważ takie były ich możliwości. I tak robili to na 100% możliwości. Co jest ważne, jest to, co ten gospodarz ziemski, a w przełożeniu na to, co jak Bóg powie do swoich wiernych, to jest to, co zostało powiedziane do ich dwóch dokładnie identycznie. Jednakowo jest to do nich powiedziane. Więc odpowiedział mu jego Pan: znakomicie, sługo dobry i wierny. A później dodał: wejdź do radości swego Pana. I to jest właśnie to, nad czym my powinniśmy się skoncentrować. Że przynosimy chwałę Bogu i Bóg widzi w nas, że jesteśmy sługami dobrymi i wiernymi. I daje nam możliwość wejścia do radości naszego Pana. Wspólnie dzielić radość naszego Pana. To jest, nad czym my się powinniśmy skoncentrować. Robiąc wszystko, co możemy, co jest według naszych możliwości, aby przynieść chwałę Bogu. Nie nagrody, tylko to, aby Bóg nas zaakceptował i dał nam możliwość dzielenia z Nim radości w niebie. Mam nadzieję, że jesteście również szczerymi chrześcijanami i że zobaczymy się w niebie. Niemniej jednak, jeśli ty jesteś tym trzecim, tym, który sam siebie oszukuje, który nie jest szczerze nawrócony, będziesz odrzucony, będziesz nieprzyjęty przez Boga. Nie dopuść do tego.
Jezus umarł za ciebie. Zapłacił za wszystkie twoje grzechy. Wstąpił do nieba, kiedy zmartwychwstał. I poprzez Niego możesz być oczyszczony z winy za wszystkie swoje grzechy. Nie dopuść, abyś był odrzucony. Uwierz w Jezusa Chrystusa. Bądź przyjęty do Królestwa Bożego. Uwierz w Jezusa Chrystusa, a spotkamy się w niebie.